Witajcie, moi drodzy. Tak, tak, dzisiaj będzie ekscytująca premiera zdrapki Klub Milionerów. Mam jedno pytanie dzisiaj. Czy będę milionerką, wygrywając jeden milion złotych dzisiaj? Kochani, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No bo jak tak przeliczając ten milion złotych na euro czy na dolary, to wcale nie bylibyśmy milionerami. Zresztą trzeba od tego odprowadzić podatek, więc na pewno okrągłego miliona byście nie mieli. Można powiedzieć, że wygrywając w tej zdrapce milion, to tak naprawdę jest fikcja i tym milionerem naprawdę nie jesteśmy i nie będziemy. Zresztą bycie bogatym, to znaczy milionerem, to oznacza tylko dobra materialne. A ile jest osób wokół nas bogatych? Bo dla mnie bogaty człowiek to taki, który przeżył swoje sukcesy i porażki, nabrał życiowego doświadczenia, ma też w sobie dobroć, ale bycie bogatym to też oznacza mieć talenty. To od nas zależy, czy wykorzystamy w pełni nasz potencjał i czy staniemy się z bogatych ludzi tymi zamożnymi. Albo będziemy całe życie się bać i nigdy nie będziemy zamożni. Nie wolno się bać. My sami siebie ograniczamy. Trzeba wykorzystywać ten kapitał ludzki, który posiadamy. Mając YouTube'a, poznałam wiele osób widzących świat podobnie jak ja i według mnie to oni są milionerami. Jednym takim milionerem jest mój szanowny kolega Zbigniew. Otrzymał ostatnio świeżo wydrukowane drapaki trzy D i zechciałby je podarować moim widzom. Aby wziąć udział w konkursie, należy wpisać Paulinka Bravo pod jego najnowszym filmem albo innym wybranym, a także zasubskrybować go, czyli Zbigniewa Stara. Wtedy Zbigniew rozlosuje między moimi widzami drapaki trzy D. Więc moi drodzy, do dzieła, bo takiego Zbigniewa na YouTubie drugiego nie ma. U mnie dzisiaj nie ma jaj na kanale, ale u Zbigniewa zawsze są. Takich jaj to jeszcze nie widzieliście. Sprawdźcie i przekonajcie się sami. Więc zapraszam serdecznie do udziału w konkursie u Zbigniewa. Link do jego kanału znajdziecie tam, na dole u mnie, <laughs> pod tym filmem. A teraz, kochani, zapraszam Was do oglądania premiery tej oto zdrapeczki i przekonajmy się, jakie dzisiaj tutaj wygrane się pojawią, czy w ogóle cośkolwiek będzie. Wiecie, z tymi zdrapkami to różnie bywa, nie?
No to drapiemy tą piękną zdrapeczkę. Tak w ogóle to ja nie zauważyłam, ale to jest pierwsza zdrapka z paczki, więc może być ciekawie. Zobaczymy. <laughs> Pewnie bym jej nie wzięła, jeżeli ja bym sama losowała, no ale tak wyszło, że nie ja losowałam, tylko mi pani podawała i chyba byłam pierwszą osobą dzisiaj, która, yy, no, która dzisiaj by, yy, znaczy no, która <laughs> dzisiaj brała z tej paczki yy, to, te zdrapki, znaczy klub milionerów, nie? No zobaczmy, no może nie jest tak źle, może to tylko yy, tak się nam wydaje, że pierwsza zdrapka to jest taka przeklęta. Ja wam powiem, że w Januszowym milionie to ja miałam właśnie w zdrapce numer jeden stówkę, więc trzeba patrzeć dwojako na to. No dobra, sprawdzamy moje liczby. trzydzieści osiem, piętnaście, nie mam, nie mam piętnastki również. Szukamy dalej, czterdzieści sześć, no nie mam. czterdzieści trzy obok. <laughs> zero trzy nie ma. Dalej. dwanaście nie ma. dziewiętnaście nie ma. trzydzieści jeden nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. No i podoba mi się to. trzydzieści sześć również nic nie ma. Może troszeczkę zbliżę tą zdrapkę. Nie wiem, wydaje mi się, że nie widać za dobrze. Dalej. trzynaście. Czy mam trzynastkę? Nie, nie mam, a wydawało mi się, że mam. dwadzieścia trzy nie mam. trzydzieści nie ma. Obok jest. dwadzieścia osiem obok, bo tu dwadzieścia dziewięć mamy. zero siedem nie ma. trzydzieści dwa też nie mam. dwadzieścia sześć obok. <laughs> trzydzieści dziewięć nie mam. trzydzieści trzy też nie ma. czterdzieści dwa też nie ma. zero osiem nie ma. czterdzieści jeden nie ma. zero jeden nie ma. czterdzieści pięć również nie ma obok i moi kochani dwa. No i zdrapka pusta jak nic. Mm. No gdzie są te kontrolne? Kontrolne są tutaj. Yy, no niestety.
No, zdrapka pierwsza, no było to do przewidzenia, no ale no cóż, no, pani mi taką dała zdrapeczkę i tak wyszło. Więc kochani, no cóż, takie zdrapki też muszą drukować, chociaż nie jest powiedziane, że nic w takich zdrapkach nie będzie. Moi drodzy, w związku z tym, że wydrapałam tą zdrapeczkę, premiera u mnie jak najbardziej jest. Przypominam Wam o konkursie u Zbigniewa. Koniecznie zajrzyjcie na dole tutaj, o, pod tym filmem tam. <laughs> No, zobaczcie sobie link do Zbigniewa, ale też być może już teraz Wam się wyświetla gdzieś tam link do kanału Zbigniewa pod koniec tego filmu. Znaczy to kółeczko. Sub- subskrypcja? Tak, to się nazywa subskrypcja. <laughs> Dobra, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam no, na następny odcinek zdrapkowy. No, mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.